Chcielibyśmy zapytać Cię o Twój pomysł na telewizję i o to, jak ten projekt się rozwija.
Well, I've been writing books and talking around the world for nearly 25 years, trying to get information into the public arena that the mainstream media won't cover, won't communicate.
No wiecie, pisałem książki i udzielałem prelekcji na całym świecie przez blisko 25 lat. Wychodząc do ludzi z informacjami, których główne media nigdy by nie przekazały.
And there comes a point where if you're going to go on to the next stage of advancing that communication and getting around that mainstream media suppression, well, you've got to go into something akin to what they're doing.
Doszliśmy w końcu do punktu, z którego, aby zrobić krok na następny poziom w kierunku pogłębienia tej komunikacji i obejścia medialnej blokady, trzeba zacząć robić coś podobnego jak oni. Więc pomysł był taki, że stworzymy radio i telewizję nadające 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, z czego obecnie została już prawie wyłącznie telewizja.
And so the idea was that we would create a 24-hour, 7-day-a-week radio and television station. It's almost totally television now, which would give a voice to people who the mainstream media
Miała ona dać możliwość wypowiedzi ludziom pomijanym przez media, jak również tym, którzy mają dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia, badających różne tematy, na przykład 9/11, czy to, co naprawdę dzieje się w ekonomii, co naprawdę dzieje się w Syrii, naturze prawdziwego świata, która to jest nieustannie zniekształcona przez naukę.
leave silenced, and also to give people with a lot of interesting things to say and a lot of great research on various subjects, be it 9/11 or what's really going on in the economy, what's really going on in Syria, the nature of reality itself, which is fundamentally suppressed by mainstream science. Give all these people the opportunity to have access directly to the public.
Chcieliśmy dać tym wszystkim osobom możliwość dotarcia do szerokiego grona odbiorców.
And one of the other great things that has happened with the People's Voice is that we set out from the start to
Inną wspaniałą rzeczą, która wiąże się z The People's Voice, jest to, że od początku oddaliśmy głos ludziom z Gazy.
give a voice to people in Gaza, not via some media censor, but direct to the public.
Nie przez żadnego cenzora, ale bezpośrednio do publiczności.
What they say, the public hear. We've been doing that with our presenter, Ken O'Keefe.
Pokazujemy to w programie Kennetha O'Keefe'a.
And so that was the idea, and we raised £300,000 crowdsourcing appeal.
Więc taki był nasz pomysł i na jego realizację pozyskaliśmy 300 tysięcy funtów za pomocą zbiórki publicznej.
And I think miraculously we've created something that is ridiculously
Wydaje mi się, że cudownym sposobem stworzyliśmy coś niebywale zaawansowanego i znaczącego, za ułamek ceny, jaką powinno to kosztować, i to wszystko dzięki pomocy ludzi, którzy podarowali nam sprzęt, meble i tego typu rzeczy, ale także dzięki ogromnemu wysiłkowi wolontariuszy, którzy pracowali na rzecz telewizji całkowicie za darmo, tylko dla satysfakcji stworzenia telewizji.
advanced and big in what it does for a fraction of what it really should have cost. And that's been thanks to help from people who've given us equipment and furniture and stuff like that, but also because of the extraordinary efforts of volunteers who have worked for the station and created the station for nothing, just out of the desire to see To see it created and to see it work.
Pracuje tu wielu ludzi, którzy na pewno chcą coś przekazać swoją obecnością tutaj. Jak myślisz, co jest ich motywacją?
Myślę, że wielu ludzi ma już dosyć świata takiego, jakim jest.
Well, I think, large numbers of people now are sick of the world as it is.
Zaczynają rozumieć, że nie mamy partii politycznych, które dawałyby nam możliwość wyboru rządu.
And people are starting to realize that we don't have political parties to give us choice of government.
Wszystkie partie polityczne są do siebie podobne, więc nieważne, kto jest u władzy, i tak dzieje się to samo.
We have political parties basically standing on the same postage stamp, and whoever's in power, the same things happen.
Zacząłem zdawać sobie sprawę, że główne media nie służą do informowania polityków, ale jako narzędzie propagandy dla osób, które je posiadają.
They're starting to realize that the mainstream media is not a vehicle for informing them, but a vehicle for giving them the propaganda from those that own the corporate media, so that the public will see the world, see themselves, and respond in ways to events that those that own the media and control the governments want them to respond.
W ten sposób ludzie postrzegają świat, samych siebie i reagują na wydarzenia dokładnie tak, jak osoby kontrolujące rząd i media chcą, aby reagowały.
It's not
To już nie jest informowanie, to jest programowanie.
information, it's programming. It's a programming of perception.
Programowanie postrzegania.
And so when you get to a point where you're so sick of that and you want a vehicle for other forms of information, then you can tend to be motivated enough to come and give your time and your effort and your abilities to make it happen.
Kiedy więc dochodzisz do punktu, w którym masz już tego serdecznie dosyć i szukasz nośnika dla innych form informacji, wtedy stajesz się wystarczająco zmotywowany, aby przyjść tutaj i poświęcić swój czas i umiejętności, aby to urzeczywistnić. Oboje z synem Adle jako współzałożyciele pracujemy tutaj od pierwszego dnia, od pierwszego pomysłu, aż do dziś bez żadnego wynagrodzenia, nawet jednego pensa.
I mean, I am a co-founder of it with Sean Adl, and we both worked from day one, the first idea, right to today, for not a single penny, not a single cent, just because we want to make this happen.
Robimy to właśnie dlatego, żeby urzeczywistnić ten pomysł.
Wspomniałeś o zbiórce publicznej. Czy możesz powiedzieć, jak za jej pomocą rozwija się ten projekt?
Well, when you set up something like this, it's a fantastic project in terms of workload and the range of things that need to be done.
To jest fantastyczny projekt pod względem nakładu pracy i różnorodności rzeczy, jakie trzeba wykonać.
And really, if you sit down at the start and list all the things you're going to need to do, you probably wouldn't do it.
Kiedy tak na samym początku wylistujesz sobie wszystkie rzeczy, jakie muszą zostać wykonane, to myślisz sobie, że to niewykonalne, ale zaczynasz i podejmujesz wyzwania jedno po drugim.
So you start, and then you meet the challenges as they come, one by one. So we got the money to create the station, to get the premises, to build the studio, to buy the cameras and all the gallery technical equipment, and also to keep on air for like about 2 months, which, in terms of use of money, that was an extraordinary effort when you think that major broadcasters have budgets of billions, the major ones.
Tak więc zebraliśmy fundusze na założenie stacji, zdobycie lokalu, zakup kamer i różnego sprzętu, a także aby nadawać przez jakieś 2 miesiące. Co samo w sobie jest już dużym wyczynem, jeżeli weźmie się pod uwagę, że główni wydawcy mają budżety rzędu miliardów, ci najwięksi. Stworzyliśmy zespół marketingowy, ponieważ jednym z założeń The People's Voice jest samowystarczalność, więc to się już dzieje, ale trzeba wziąć pod uwagę opóźnienie związane z zebraniem odpowiedniej ilości reklamodawców i sponsorów, którzy mogliby utrzymać stację.
And so we have also got an advertising team together, because the idea is for the People's Voice to be self-sufficient. And so that is ongoing, but there's the lag time. There's a lag time before you can get that going, you can pull in enough advertising and sponsorship to pay for the station.
Jesteśmy więc na etapie drugiej zbiórki pieniędzy, która uzupełni te braki.
So we're at the moment in the middle of a second crowdsourcing appeal to bridge that gap.
Z dnia na dzień pozyskujemy nowych reklamodawców, jednak musimy wypełnić tą lukę i to właśnie obecnie próbujemy zrobić.
I mean, we're starting to get more and more advertisements all the time, but to bridge that gap is what we're trying to do now.
A co z przyszłością? Jakie są Wasze plany na przyszłość?
Well, it's the future and what we can do, what the People's Voice can do, because it's not my
To, co możemy osiągnąć, a raczej co The People's Voice może osiągnąć, bo nie jest moim zamiarem, aby kierować stacją zawsze, a nawet przez długi czas, ale pozwolić jej kierować się samej.
intention to be running this forever or even for a great deal much longer, but to let it run itself and let other people come in and run itself. But the funding is the only limit, really.
Finansowanie jest jedyną granicą. Gdybyśmy mieli miliony, moglibyśmy założyć studia na całym świecie.
I mean, we could do anything. If we had millions, then we'd have studios all over the world.
Po prostu to, jak wiele jesteśmy w stanie przyciągnąć funduszy, bezpośrednio przekłada się na to, ile jesteśmy w stanie zrobić.
It's just a case of how much we can attract funding equals how much we can do, because it's a non-profit making operation, and all profits go back into the, or all monies, there are no profits at the moment, all monies go back into the station, and that will always be the case.
Jest to operacja non-profit, więc cały zysk trafia do sponsorów, a oni ponownie wkładają go w telewizję. I takie jest założenie.
Czy w związku ze swoją działalnością nie obawiasz się ataków ze strony głównych mediów, zarówno na ciebie, jak i na cały projekt?
I've been on this road now for 25 years, and I've had the most untold ongoing abuse from the mainstream media and lots of people that don't want this information to get out there.
Robię już to od 25 lat i przez ten czas doświadczałem wielu ataków zarówno ze strony mediów, jak i ludzi, którzy nie chcą, aby pewne informacje się wydostały. Te ataki powtarzają się tak często, że już spływa to po mnie jak przysłowiowa woda po kaczce.
Constantly, on and on and on. So to me, as we say in England, it's water off a duck's back. It has no effect on me at all.
Jestem pewien, że będą, a nawet już są kolejne ataki i próby podkopania nas, infiltracji i wywołania problemów.
And yes, I'm sure there will be, and there are attacks and attempts to undermine us and people trying to infiltrate and cause problems.
Ale tak będzie zawsze.
But that was always going to be the case.
Zawsze masz wybór. Możesz unieść ręce i powiedzieć: okej, nie możemy nic zrobić z tym orwellowskim koszmarem, globalnym orwellowskim koszmarem, który nastał.
But you've got a choice. You can put your hands up and say, okay, there's nothing we can do about this Orwellian nightmare, this global Orwellian nightmare that's unfolding. So let's all just put the chains on and let's all accept it.
Więc dajmy sobie nałożyć kajdany i pogódźmy się z tym, albo możemy przeciwstawić się temu i zacząć mówić otwarcie.
Or you can stand up and you can speak out.
Jeżeli jesteś choć troszkę inteligentny, to wiesz, że spotkasz się natychmiast z falą krytyki.
And if you've got any intelligence, you know when you do that, you're going to get a lot of abuse back. So what?
Ale co z tego? Czy krytyka i chęć do podminowania ciebie jest gorsza niż przyjęcie bez walki orwellowskiej wizji?
Is taking abuse and people trying to undermine you, is that worse than the Orwellian state unfolding without challenge?
Nie sądzę.
I don't think so.
Co uważasz za najważniejsze w waszym przekazie do ludzi?
Jest to wiele rzeczy, które się ze sobą łączą.
Well, there are many, many things that
To, co robią media, to, co robi system edukacji, to, co robi akademicka nauka, to rozdzielenie kropek, rozdzielenie wydarzeń, rozdzielenie tematów.
come together, because what the media does, what the education system does, what mainstream science does, is it keeps dots apart. It keeps events apart. It keeps subjects apart.
W efekcie widzisz tylko kropki i kreski, nie widzisz natomiast całego obrazka.
So you're seeing strands and dots. You're not seeing a tapestry. You're not seeing a picture.
Podstawą do zrozumienia świata jest zrozumienie natury rzeczy, iluzorycznej natury rzeczy, faktu, że nic z tego nie jest rzeczywiste.
And fundamental to understanding the world is understanding the nature of reality, the illusory nature of reality. The fact that none of this is solid, it's holographic.
To iluzja.
So that
Więc cała otoczka tej iluzoryczności jest bardzo ważna.
whole theme of the nature of reality is very important. But it's also important, to say the least, in a more, if you like, everyday sense, to know that political parties are not giving you choice.
Równie ważna jest, delikatnie mówiąc, w bardziej codziennym znaczeniu, wiedza o tym, że partie polityczne nie dają nam żadnego wyboru. To, co nazywamy demokracją, jest w rzeczywistości jedną partią.
What we call Democracies are in effect one-party states, where whoever comes in is on the
Ktokolwiek pojawi się na scenie, jest pociągany za sznurki przez tę samą siłę. Cała retoryka udowadniająca, że ta partia jest inna od tamtej, w rezultacie prowadzi do tego, że sznurki obu partii lub trzech partii, w zależności od kraju, prowadzą w te same ręce.
puppet strings of the same force, and that all this effort through nothing more than rhetoric and words to convince us that this party is different from that party, in the end, the strings of both parties, or three parties, whatever the country is, go into the same hands.
To te same ręce, które kontrolują korporacje, te same, które kontrolują banki, te same, które są w posiadaniu głównych mediów.
They're the same hands that control the corporations, the same hands that control the banks, the same hands that own the corporate media.
I wszystko to pracuje jako jednostka. Jeżeli zgłębić się wystarczająco w badanie tego, co napędza ten system.
And it's all working as one unit if you go deep enough into the shadows of what controls these systems.
Hollywood jest kontrolowany przez tą samą siłę.
Hollywood is controlled by the same force, because what is Hollywood?
Bo czym jest Hollywood? Jest to fantastyczna, globalna operacja manipulacji percepcją.
It's a fantastic global perception manipulation operation.
Tym właśnie jest.
That's what it is.
Tak więc to zasadnicza sprawa, aby to widzieć.
And so that's vital to know that.
Bo jeżeli nie rozumiesz gry, to nie możesz jej ukończyć.
Because if we don't, then if you don't understand the game, then you can't end the game.
Jeżeli nie potrafisz pokierować grą, to gra zaczyna kierować tobą.
That you don't play the game to bring an end to the game.
I to właśnie dzieje się z większością ludzi.
The game plays you. And that's what happens with most people.
Gra zaczyna rozgrywać nimi, a oni nawet nie zdają sobie sprawy, że jakaś gra istnieje.
The game is playing them, and they don't even realize there is a game. They think it's all random. It isn't. It's fundamentally controlled and organized and orchestrated.
Myślą, że to wszystko losowe zdarzenia. Ale tak nie jest. Wszystko jest dokładnie kontrolowane, organizowane i zaaranżowane.
Control the mind, control the person, control the minds of the population, control the population.
Kontroluj umysł, a będziesz kontrolował osobę. Kontroluj umysły ludzi, a będziesz kontrolował ludzi.
That's how it works.
Tak to działa.
My obserwujemy wokół nas wiele budzących się osób, które zaczynają zauważać to, co dzieje się z tym światem. Czy dostrzegasz to, że ludzie na całym świecie zaczynają się wreszcie budzić?
Yeah, I mean, because I've been doing this for so long, I've been a bit of a barometer for it, because when I started out in 1990-ish, there was no sign of anyone, any mass awakening to a greater sense of reality of the world.
Tak, przez to, że zajmuję się tym już od tak dawna, jestem jak barometr. Ponieważ kiedy zaczynałem w latach 90., nie było żadnych śladów, aby ktokolwiek się budził, jeżeli chodzi o głębsze rozumienie świata.
But all these years later, it's obvious.
Jednak po tych wszystkich latach to staje się oczywiste.
I think things like 9/11 and things like the invasion of Iraq on the lie of weapons of mass destruction and the things that have happened economically, they've started to
Myślę, że sprawy takie jak 9/11 czy inwazja w Iraku na bazie kłamstw o broni masowego rażenia i rzeczy, które działy się w ekonomii, spowodowały, że ludzie zaczęli patrzeć na świat pod innym kątem.
get people to look at the world in a different way and to question everything.
Kwestionować wszystko. Kiedy już zaczynasz kwestionować wszystko, to nie kończy się na kwestionowaniu.
And once you question everything,
Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że świat nie jest taki, jakim ci się wydawał.
it doesn't stand up to that questioning. So you start to realize the world's not like you thought it was, and it's not run by the forces you thought it was run by.
Nie jest też kierowany przez siły, jakie ci się wydawało, że nim kierują.
So yes, that's definitely happening.
Tak myślę, że to zdecydowanie już się dzieje.
I mean, to be, you know, bringing it back to the People's Voice, we couldn't have launched this any earlier, because the awareness and the desire for knowledge as a result of that awareness would never have sustained it.
Odnosząc to do The People's Voice, to tak naprawdę mogliśmy to rozpocząć już dużo wcześniej, ponieważ świadomość i pożądanie wiedzy jako rezultat tej świadomości nie było nigdy zaspokojone.
I mean, it's only just being sustained now.
Właściwie to dopiero teraz zostało zaspokojone. Bez nas to pragnienie nie zostałoby zaspokojone, ponieważ nie byłoby zainteresowania, nie byłoby świadomości tego, co publikujemy.
Before this, it would never have been sustained because the interest wouldn't have been there, because the awareness of what we're putting out and the relevance of it wouldn't have been there. But yes, there is an awakening. It's very demonstrable all over the world.
Ale tak, następuje przebudzenie i to na całym świecie.
We just got to make it bigger.
Naszym zadaniem jest tylko je powiększać.
Czy jest coś, co chciałbyś przekazać swoim fanom w Polsce?
Well, what Would like to say to people in Poland is what I'd like to say to people in Australia and people in South Africa.
To, co chciałbym powiedzieć ludziom w Polsce, jest tym, co chciałbym powiedzieć ludziom w Australii i ludziom w południowej Afryce.
And that is, we are born on different bits of land and we live on different bits of land, and we are of different, in a bodily sense, ethnic origins.
A mianowicie, urodziliśmy się i żyjemy na różnych skrawkach ziemi. Jesteśmy różni w sensie etnicznym. Jesteśmy różnych kolorów.
And we are different colors and races and cultures.
Należymy do różnych ras i kultur, ale poza tym wszystkim jesteśmy jedną świadomością.
But behind all that, we're the same consciousness having different experiences.
Jedną świadomością z różnymi doświadczeniami. Jesteśmy jednością.
So we're all each other.
Dobrze jest doświadczać różnych kultur, różnych sposobów życia i cieszyć się tym.
And it's fine to
Ale musimy zdać sobie sprawę, że nie jest to spisek mający na celu zniewolenie Polaków czy Brytyjczyków, Amerykanów, Australijczyków czy Afrykańczyków.
experience different cultures and different ways of doing things and to enjoy that and to experience that. But we've got to realize that this is not a conspiracy to enslave Polish people or British people or American people or Australian people or South African people.
To globalna agenda mająca na celu zniewolenie nas wszystkich i nie możemy pozwolić sobie na fałszywy podział i kontrolę ze względu na rasę, religię, kraj czy kulturę.
It is a global agenda to enslave us all. And we must not allow ourselves to be divided and ruled by the fault lines of race and religion and country and culture.
Musimy zdać sobie sprawę, że tkwimy w tym wspólnie i kiedy to sobie uzmysłowimy, możemy się zjednoczyć.
We need to realize that we're all in this together.
Jak wtedy garstka ludzi, których faktycznie jest tylu, może kontrolować 7 miliardów ludzi?
And when we do realize that and we come together, how does a handful of people, which at the core it is, control more than 7 billion people?
To niemożliwe. Można to zrobić jedynie przez a.
Can't be done. You can only do that by A, keeping secret the fact that this exists, and B, divide and rule the population so we're all so at war with each other, this never gets seen and we can manipulate without exposure.
Trzymanie tego w tajemnicy i b. Regułę dziel i rządź, przez którą jesteśmy ze sobą tak skłóceni, że prawda nigdy nie wychodzi na jaw i można nami łatwo manipulować z ukrycia. To właśnie się dzieje od tysięcy lat i wreszcie teraz mamy okazję uchylić kurtynę i zerknąć za nią.
And that's what's been going on for literally thousands of years. And we now at last have a chance to lift the veil and bring an end to it.
Życzę powodzenia Wam, jak również nam i wszystkim alternatywnym telewizjom na świecie.
Thank you. Yeah, all of us. Yeah, thank you very much. Thank you very much for your time. Thank you.